Jest dwudziesty piąty luty. Leszczyna już przekwitła. Ostatnie wichury wysypały resztkę pyłku z kwiatów, z kotków leszczyny. Ale pszczoły noszą jakiś pyłek. Taki bardziej ciemno, ciemnożółty, ciemnozłoty. Czy to już jest pierwsza wierzba? Tutaj na pewno zakwitła już gdzieniegdzie miodunka, no ale to nie jest chyba pyłek z miodunki. To będzie jakiś pyłek, być może w jakichś cieplejszych miejscach nasłonecznionych już wierzby, wierzba iwa zakwitła. A ja dziś w ramach challenge'u, który polega na tym, żeby posadzić każdego roku tyle roślin miododajnych, ile się zimuje rodzin w, w roku poprzednim, będę dziś sadził na przy pasiece właśnie rośliny miododajne. Rośliny miododajne, które są głównie odrzutami, w cudzysłowie, z mojej szkółki roślin ozdobnych, czyli takie rośliny, które nie nadają się na podkładki do szczepienia z różnych względów. Z reguły z, z takich względów, że nie są jakieś takie, prawda, miarowe, nie są proste. Pszczołom to na pewno nie będzie przeszkadzało, natomiast niestety klientom roślin ozdobnych to przeszkadza bardzo. Będę sadził głównie dzisiaj wierzbę iwę, trochę klona i dwie szczepione lipy, lipę wonną i lipę Moltkego. Widzimy się zaraz podczas sadzenia albo po posadzeniu. Lipa wonna i lipa Moltkego. Iwa już posadzona. Będzie pożytkiem już nawet w tym roku. Patrzcie, ma kotków. A przy wylotkach, patrzcie, szaleństwo. Czy to już wiosna? Czy to jest dobrze, że tak latają? W lutym tak naprawdę? Hm. Patrzyłem do gniazd, znaczy do gniazda ro- rodziny, którą podejrzewałem o to, że jest bez matek. No i jest czerw, są świeże jaja. Akurat fałszywy alarm na szczęście. Ale generalnie, no, jak się matki rozczerwią, a ma przyjść ochłodzenie, Wychodzi na to, że cały marzec może być taki kiepski, gorszy niż luty nawet. To, to może być chyba nie za wesoło. Nie znam się na tym jeszcze. Niech mądrzejsi pszczelarze powiedzą. Może się wypowiedzą w tej kwestii. No ale zobaczcie, pewnie u was to samo. Na pasiece dzisiaj jest. Dzisiaj jest szaleństwo, dzisiaj jest po prostu pełnia wiosny. No i pyłek noszą. Nie wiem skąd jeszcze tak naprawdę, bo poleszczyna cała wywiana przez te wichury. Żółty, taki intensywnie żółty, złocisto-żółty pyłek. No wygląda jak z iwy, ale no, jeszcze tu iwa chyba nie kwitnie. Chodziłem po okolicy, patrzyłem. Kotki są duże, grube, ale jeszcze bez pylników, bez pręcików. Dajcie znać, co tam u was.